No i w ostatnim etapie smażenia, już praktycznie wyłączę to, posypuję to wszystko koperkiem. To już jest wyłączone w tej chwili. Witam serdecznie, dziś Wam pokażę całkiem fajny nowy przepis, który wpadł mi w ręce. Ja już Wam go prezentuję, ale co potrzebujemy? Zanim do przepisu przejdziemy, czy tam do ogórków przejdziemy, potrzebujemy wody, nie, tak z litr wody po prostu, bo będziemy musieli te ogórki zblanszować. Litr wody, do którego dodaję płaską łyżkę soli i odstawiam to na piec, niech to się zacznie gotować. W tym czasie, kiedy woda zacznie tam wrzeć, zacznie się za chwilę gotować, musimy przygotować ogórki. No sprawa jest bardzo prosta. Ogórki musimy sobie obrać z tej skórki. To są ogórki gruntowe. Myślę, że cukinia też by tu fajną robotę zrobiła. Może zrobię też kiedyś taki przepis właśnie z cukinią. Ale dzisiaj ogórki. To są takie większe 4 ogórki. Mogą być mniejsze, jeśli chcecie, ale z tymi większymi zawsze jest kłopot, co z nimi zrobić. Oczywiście teraz specjaliści od ogórków mi powiedzą, że ze złej strony je obieram, bo będą gorzkie. Guzik, prawda? Ale tak sobie mogą myśleć, bo są specjalistami. Dobra, słuchajcie. Odkrawam te końce. Woda nawet nie zaczęła się gotować, a już mam prawie ogórki przygotowane. To jest mega szybki przepis. Teraz ogórki. No mogłem to trochę ładniej zrobić, co nie? Ale jak się człowiek spieszy, to tak później jest. Jeszcze mam jeden przepis dla Was. No już tu robię sałatkę z cukinii. Także muszę tutaj kilka rzeczy naraz zrobić. Dobra. Ogórki. Kroimy takie słupki. Tak, na 3 razy, widzicie? Nie robię tego na ćwiartki, z tego powodu, że one są dość grube. Kroję w takie słupki. Gdybym miał cieńsze ogórki, pewnie byłyby to ćwiartki. Ok, ogórki przygotowane. Jeszcze tylko potrzebuję ząbek czosnku. No i mam tutaj teraz jeszcze 2 ząbki czosnku. Takie mniejsze, to więc wziąłem 2. I ja sobie je tylko rozgniotę i poszatkuję. Tak w zupełności wystarczy. Teraz możemy iść już na kuchenkę i pokażę Wam, jak dalej będzie przebiegał proces gotowania tej jakże prostej potrawy. Więc jak widzicie, woda się mi tutaj pięknie gotuje. I do tej wody od razu wrzucam wszystkie ogórki.
I blanszuję je przez 5 minut. To jest bardzo ważne. Po 5 minutach wyłączam gaz i wyciągam ogórki na durszlak, sito, na co chcecie. Co tam macie, wyciągacie ogórki. Słuchajcie, to jest świetny dodatek do kanapek, do mięs, ale tak jak mówię, to może być też świetna kolacja, taka bardzo naprawdę fajna, lekka kolacja. Odstawiam garnek z wodą. Rozgrzewam teraz patelnię, wkładam tutaj porządną łyżkę masła. Jak już masło mam roztopione, dodaję porządną łyżkę miodu. I tu chodzi o walor smakowy, a nie zdrowotny. Wiadomo, że to podgrzany miód traci swoje właściwości prozdrowotne, ale tu chodzi o smak. Następnie na ten miód i masło dodaję szczyptę papryki. U mnie normalnie powinno być chili, u mnie jest to ta, którą dodaję do kimchi. Ok. Od razu też można wrzucić tutaj czosnek, bo zaraz wejdą ogórki, więc czosnek się nie spali. O, teraz tylko to pomieszam, że się tu wszystkie smaki już połączyły. Ok. Pięknie to pachnie. Wrzucam ogórki. I jak macie, to nie zaszkodzi. Jakieś małe pomidorki. One się mają podgrzać, tam w żadnym wypadku one nie muszą się rozpaść czy coś w tym stylu. Niech będą podgrzane i otoczone w tych pięknych, cudownych przyprawach. Bardzo prostych zresztą. Dobra, smażymy, smażymy. Naprawdę świetnie pachnie, to wam gwarantuję. Oczywiście musimy to teraz jeszcze sobie trochę posolić. Dodamy tutaj też odrobinę cytryny. O, w ten sposób. Już mamy słodki smak, ostry. Będziemy to smażyli około 5-6 minut, więcej nam nie potrzeba. Ale na naprawdę, naprawdę mocnym, dużym ogniu. Mieszamy do tego momentu. Pomidory zaczynają pękać i spokojnie, niech one sobie pękną. Ale nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, że po prostu one mają być właśnie otoczone tym sosikiem i podgrzane. I tak jak mówię, zjecie to sobie spokojnie na kolację. Jeżeli chcecie, możecie do tego kawałek karkóweczki, czy piersi z kurczaka, czy no cokolwiek. To może być jako po prostu dodatek, zamiast nawet surówki do obiadu. Zastosowań tego jest bardzo dużo.
Nawet takie ogóreczki na kanapkę by wjechały, no to też jest super sprawa. Ale jeszcze smażę, ponieważ jeszcze chwilę to potrzebuję, żeby to odparowało. No i mieszamy sobie troszeczkę tutaj. O. No i w ostatnim etapie smażenia, już praktycznie wyłączę to. Posypuję to wszystko koperkiem. To już jest wyłączone w tej chwili. I w ten sposób podajemy. Oczywiście zaraz sobie to spróbuję. Dzisiaj tak na wariackich papierach, więc spróbuję jeszcze nad maszynką. Mamy tu jeszcze trochę roboty, mamy jeszcze jeden film do skończenia, także jest tego. No zobaczcie, tak to wygląda. No, tutaj wam pokażę. No i o. Słuchajcie, przepyszny jest ten miód, chili. O, teraz te chili fajnie czuć. Kurczę, naprawdę jest to pyszna sprawa z tym koperkiem. Polecam serdecznie. Ja wam serdecznie polecam, pozdrawiam i do zobaczenia.